I'm waking up to ash and dust.
Dobra, jesteśmy na kolejnej arence.
Witam, witam. Dziękować.
3, 2.
Fap.
Lecisz.
Siekiera, buty, wędki. Nie, nie.
Mam siekierę, dobra, leć. I mam dwa patyki.
Nie mam wędki.
I też masz siekierę drewnianą. Ja też mam.
Da, no, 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 widzę skrzynki za tobą, ktoś cię goni.
Goni? Ale jeszcze nie można bić. Chodź. Dobra, teraz. Obracaj się i bijemy go. O, sorry.
O? Miałem lagę czy Manudusa?
Też go walnąć nie mogłem przez chwilę. LOL! Ale to mało bije trochę. Nie, dobra. Lec za nim do skrzynek, zanim dostanie EQ. Wtedy będzie niebezpieczny. Tu są dwóch. Ubić tego w domku. Bo on skrzynki nam obrabował. Bijam przez okno. Ła!
Tak, pytanie, że on już tutaj jest. Ma drewniany miecz, spodnie i ucieka.
No wiem, no gonię go też. No, głupi sprint. Lognął się! Lol, nie chciał dać itemków. Jaki ham. Dobra, dajesz, dajesz. Tu jest w domku koleś. Idzie tu. Dobra, chodź. Chodź na niego. On...
Czekaj, przez okno, jak spadł.
Wiem. Ła! Ja, jak mi zbił. Hapsa. Dać go. Dobre. Masz coś żarcia?
Nie jedno surowe mięso.
O, kopsnąłbyś?
Masz.
Bo mi się nie regeneruje, a ma... No, regeneruje, ale powoli, ale mam trochę mało. Masz full, dobra. Już się regeneruje. O, tu jest skrzynka jeszcze jakaś. Jest pełno. O, zgniłka chociaż. Masz zbroję.
Była tam czapa? O, było jeszcze lepiej.
Ja mam, no. Oj, tam jest kolejna skrzyneczka. Przyda się, przyda się.
Okej, stary. Jeszcze trochę i będę miał...
Dwie śnieżki! Nie no, wygraliśmy, mamy dwie śnieżki. I dwie siekierki.
Daj mi jedno.
Dobra, masz.
Czekaj, idę do skrzynki. Idę do skrzynki.
W sumie, no to jest ta właśnie. Nie, aha, tamta.
Lagi mam. <gasps> Jej!
Co? <laughs> Ja zużyłem dwie śnieżki na ciebie.
Nie przegraliśmy. Dziękuję, dobranoc. Idę przytulić Dirta.
Tu jest parkour do skrzynki. Dobra, możliwe, że już ktoś obrał. Nie wchodź tu i idź na kolejne. Po co? Dwie osoby do jednej. No po co tu idziesz?
A jeśli spadniesz, to co?
No nie spadnę.
No i oczywiście porąbał wszystko.
Nie wszystko, tylko co to chciałem.
Którędy?
Myślisz, że nasi widzowie, których nie mamy, będą się pytać o Cube Worlda?
Tędy. Nie?
O stary, patrz co mam, patrz co mam!
No nie! Mam 5.
Coś tam jest!
Gdzie? Gdzie?
Tam. Tam ty ślepa małpo, ty!
No ja... A tam!
Masz strzały.
Nie. Ale chodź na niego, on nas jeszcze chyba nie widział. Ała. Pewnie usłyszał to. A nie. A, się spojrzał. Zrzuć go! Dobre, dobre, dobre. Zrzucaj go. Dajesz, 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 dajesz. Nawet mnie nie zrzucił. Dawaj go. Dobre. Daj żarcie. Zasysał.
On miał, stary, co on miał? Ale z niego słabiak.
Tyle żar. Ale miał dużo żarcia. <laughs>
Ja mam śnieżki.
Chłopcy, masz jakąś lepszą zbroję dla mnie?
Nie. Chociaż mam to.
O, no właśnie. To już jest coś.
O stary!
Co?
Mam to. I to. Ja mam jajko. Widzę kogoś, ta! Zapewne będzie akcja po cichu. Napisz to na czacie. Nikt nie zauważy. To jest trochę taki troll, że liście.
O, hu, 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 hu. Mam patyczki, mam żarcie, mam zboże i mam gacie. Lepsze.
Majtasy!
Majtasy! Nieważne.
Uuu. Co to jest?
Majtasy?
Nie. To. Chociaż być może jest majtas.
Wiesz, co mi to przypomina?
<laughs> Nie wiem.
Tam jest gościu na dole. Cześć. O, cześć. Dobra, już ma bardzo mało hapsa. Ma jedno serduszko. Nie, ma pół serduszka. Cześć. Zginął. Dobra. Kamper.
Co?
Na łapki czy na mięso? Ostateczny pojedynek za 3, 2, wędka. Go. <laughs> Nie ma jajek! Śnieżką i jajkiem. Jakie oszustwo. To ci daje super power kurczaka. Gin, a mi się życie nie regeneruje, po co? Czemu nic nie zjadłem, dobra. Ty masz lepiej! Tobie się życie regeneruje, nie chcą! No właśnie.
Jej!
Gratulacje.
Wiem, jestem najlepszy. Sru!
Dobra, do następnego odcinka. Na razie i cześć.
Pa, pa!